Mm, interesujące. O, nie! Pomocy, Roger!
Gdzie? Co? Sami! A!
Też się boję! Okazuje się, że szlamowe potwory zawładnęły ziemią!
Naprawdę są aż tak straszne?
Sam zobacz!
O, faktycznie. Ale wiesz przecież, że nie są prawdziwe.
Trzeba coś z tym zrobić! Nie chcesz chyba znaleźć ich za kanapą albo czyhających gdzieś w ciemnym kącie!
Zdołamy jakoś uciec.
Na piechotę? Widzę, że jesteś optymistą.
Okej, to może zbudujmy pojazd, który przetrwa trzęsienie ziemi, zombie, a nawet szlamowe potwory.
Okej, do roboty!
Hej! Dzisiaj zrobimy z Samem samochód, który przetrwa każdą apokalipsę i atak potworów.
Z drogi zombiaki! Ha! Ale jestem szybki!
Możecie wykorzystać dowolne, zdalnie sterowane auto z Lego. I tak będziemy potrzebować tylko dolnej części.
I zmienimy je w prawdziwą postapokaliptyczną furgonetkę! Ha!
Mm, <laughs> na razie średnio to wygląda, ale obiecuję, że efekt będzie powalający.
Lepiej mieć oczy dookoła głowy! Szlamowe potwory nigdy nie śpią! A!
Sam stoi na straży, więc ja zajmę się budową naszego vana. Do konstrukcji wykorzystamy papierowe szablony i elementy z tektury.
Pomogę ci, Roger! Weź to i się pospiesz!
Wiem, wiem, im szybciej skończę ten projekt, tym lepiej. Obiecuję, że będę się sprężał. Żyjemy w niepewnych czasach. Ale w sumie, gdyby potwory zawładnęły światem, na pewno dowiedzielibyśmy się tego z wiadomości.
Dobra, ogarnąłem się i jestem gotowy do pomocy przy tym projekcie. Proszę bardzo!
Świetnie, <laughs> liczę na ciebie. Teraz robię przód auta. Dobrze.
Uff, zmęczyłem się. E, Sam, co tam robisz?
Poczułem wenę, więc ci pomagam.
Serio? Pokaż.
I co ty na to?
Świetna robota! Możemy przejść do kolejnego etapu. Czyli wygładzania powierzchni.
Czyli będziesz potrzebował dużo papierowych pasków? Zaczynaj kleić!
Dzięki.
Luzik, arbuzik.
Zaczniemy z przodu i będziemy powoli przechodzić do tyłu. Zrobię również delikatne nacięcia. W ten sposób.
Musimy skończyć przed zmrokiem. Potwory są bardziej aktywne w nocy.
Dobrze, <laughs> to się sprężam. Odmierzaj mi czas.
Rety kotlety, ludzkość chyba jednak przetrwa.
Fajnie, że ktoś docenia mój trud włożony w ratowanie świata. Ludzkość i dobre szlamiki jeden, zombie zero. Teraz nakładam na pojazd taką moskitierę.
Potem wygładzimy powierzchnię, wypełniając dziury i inne skazy.
Jak widać, uwielbiam pracować w drewnie.
Wygląda jak masło orzechowe. Mogę?
Nie, tego się nie je! Dobrze, zaczynamy. Hop! Rozsmaruję tę pastę po całej powierzchni za pomocą szpatułki. O tak. Powoli i dokładnie.
Masz zamiar pokryć całe auto?
Tak, masz z tym jakiś problem?
A długo ci to zajmie?
<laughs> Nie będę nic czarował.
Ech, to pójdę nagrać nowego vloga. Ups, zapomniałem! Ej, już skończyłeś?
<laughs> Sue nauczyła mnie kilku sztuczek. Normalnie zajęłoby mi to więcej czasu.
To dzięki edycji i moim zdolnościom aktorskim.
Masz zamiar się kontaktować z kosmitami, czy co?
<laughs> Czemu nie? Potrzebujemy wsparcia w walce z potworami.
Albo w ucieczce. <laughs> Kolejną warstwę oddzielamy folią aluminiową, a na nią naklejamy jeszcze taśmę.
To jest nasza modelina!
Dlaczego nie użyjesz wałka?
Bo chciałem spróbować czegoś innego. Grunt to myśleć nieszablonowo.
Daj mi to. Rozwałkuję ją na jeden milimetr grubości. I potnę w takie paski. Łatwizna.
A masz, zombiaku! Wygląda na to, że dzisiaj będziemy gotować! <laughs>
I że szlamowe potwory nie mają z nami szans. <laughs>
Co? Widzisz je? E?
Raczej przewiduję przyszłość. Musisz się czymś zająć, Sami. Patrz, jak odbijam szablon naszego vana na modelinie.
Wow, ale hipnotyzujące! Wow, ale super! Teraz trzeba to piec w piekarniku w stu trzydziestu stopniach Celsjusza przez piętnaście minut. Nigdzie nie idźcie!
Oto co nam wyszło. Musimy go jeszcze odpicować, pomalować i jakoś ozdobić.
Pamiętaj, żeby był wytrzymały, bo możemy się zderzyć z hordą potworów! I nie tylko. Są jeszcze wampiry, zombiaki, trolle, ogry i... Ech.
Sam próbuję sobie przypomnieć resztę potworów, więc ja za ten czas przykleję kolejną moskitierę na nasze auto. O tak. Super.
Co przegapiłem? Niech mnie cheddar! Nie mogę już nosić miana najlepszego projektanta!
Spokojnie, najlepsze dopiero przed nami. Do twoich zadań należy jazda próbna.
Wow! Słyszeliście te potwory? Szybko, Roger! Ruchy, ruchy! Muszę się nim przejechać!
Dobrze, Sami. A tak w ogóle to przydadzą nam się teraz klocki Lego. Zrobimy z nich reflektory. Spójrzcie na ten zawias. Tada! A tu damy coś takiego.
Jesteś geniuszem!
Haha, no raczej.
Patrz, co zrobiłem!
Wspaniale! I pasuje idealnie.
Ta furgonetka na pewno połknie każdą dziurę na drodze, a nawet i potwory! <laughs>
Ale wciąż nie jest do końca bezpieczna. Spójrz tylko na te wszystkie otwory.
To lepiej je pozamykajmy! Żadne potworne macki nas nie dosięgną! Roger, Ten van jest niesamowity!
Wiem! Jeszcze tylko kilka detali. I to? Hop! Mamy nawet własną broń. Tada! Pokonamy zombiaki! Na pewno nam nie uciekną. <laughs>
Mam jeden szalony pomysł!
Laleczka voodoo? Serio? W sumie to fajnie wygląda.
I taki misiek! Nie pytaj, robię co mi przyjdzie do głowy!
Tu go położymy. Teraz posmaruję auto podkładem.
<laughs> Zasłońcie twarz i ręce! Bezpieczeństwo przede wszystkim!
Podkład nałożony. Ten cały postapokaliptyczny świat wywołuje ciarki, co nie?
Przyniosłem farbę!
Świetny wybór! Właśnie jej teraz potrzebuję, dziękuję.
<laughs>
Wow, ale fajnie wygląda. Zgadzacie się ze mną? Jeśli tak, to łapka w górę. Boom! Całkiem dobrze wygląda ta fura, prawda?
A srebrna farba będzie imitować metal! Rety kotlety, udało nam się! Jeszcze tylko kilka drobiazgów i nasz van będzie gotowy!
Te drobiazgi to oczywiście ozdobienie auta malunkami. Wow, patrzcie! To wszystko na cześć naszego kanału. Podobają wam się? Jeszcze tylko znaki. Dobrze.
Fajnie! Coś nam jeszcze zostało?
No, ma wyglądać trochę jak złom.
Wow, teraz naprawdę wygląda, jakby miał styczność z potworami!
Wow, fajnie się jeździło, co?
No, teraz wątpię, że jakiś potwór będzie nas chciał zaatakować. Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. Pa, pa!
Na razie!